Cześć, witajcie serdecznie, z tej strony Krzysztof, 13 stycznia, pora co nieco zaktualizować. Moi drodzy, dzisiaj na warsztat wlatują spółki dywidendowe, bo mamy lekkie spadeczki w USA, a dobre spadki zawsze można rozgrywać, znaczy zawsze można sobie uzupełnić portfel dywidendowy, a taki portfel też prowadzę, więc dzisiaj cztery spółeczki, które na pewno jak nie powędrowały, to powędrują do mojego portfela dywidendowego. Przepraszam Was, że nie biorę z komentarzy jakby Waszych propozycji, ale też przejrzałem. Nie ma nic na teraz takiego szybkiego, że trzeba to od razu przeanalizować, że gdzieś jest okazja. Więc dzisiaj się zajmiemy tymi czterema spółeczkami, na szybko sobie przelecimy. Powiem Wam, jakie strefy mnie interesują na tych spółkach i ogólnie też będzie w sumie Kenview z Waszych propozycji, więc w sumie jedno aktywo też weźmiemy, więc wszystko, co powiem, nie jest poradą, moi drodzy, nie ma tu rekomendacji, czysta analiza, czysta spekulacja, lecimy z tematem. Ale zanim zaczniemy, to zapraszam Cię serdecznie na grupę GT. Jeżeli chciałbyś się uczyć, poszerzać horyzonty, poznać coś nowego, to zapraszam serdecznie, kurs analizy technicznej od A do Z w prosty sposób, jasny i przyjemny, przekazana wiedza, strategie zarządzanie, strategie, którymi się poruszam na rynku. Od poniedziałku do czwartku alarm update, szukamy okazji z Waszych propozycji, portfel edukacyjny na żywym rynku, co sobotę live o 20, a także dużo materiałów edukacyjnych wideo. Zapraszam serdecznie, jeżeli ktoś jest zainteresowany, link w opisie. Na pierwszy ogień wlatuje PepsiCo. PepsiCo firmę wszyscy znamy. Ogólnie jesteśmy już na ponad 3% dywidendzie. To jest jak na Stany dość duża dywidenda, jak na dobrą spółkę, ok? Więc ja zawsze, słuchajcie, zbieram spółki, jeżeli buduję portfel dywidendowy dłuższego czasu, no to zazwyczaj poluję na spółki, które mało płacą dywidendy, bo te spółki najlepiej zarabiają <laughs> mimo wszystko, czyli zwrot z tych spółek jeszcze jest tym kursem, prawda, więc ogólnie poluję na spółki typu na przykład IC, NDAK-u, które mają małą dywidendę, ale cały czas też mają ten rozwój, gdzie ten stopa zwrotu powiedzmy z samej ceny jest dużo wyższa. Natomiast oczywiście też jak są jakieś okazje na tych nudnych spółkach, typu na przykład właśnie za chwileczkę weźmiemy sobie PepsiCo, no to też, moi drodzy, buduję tutaj pozycję, bo jakby nie było, jest to korporacja ogólnoświatowa. Ostatnio analizowałem raport PepsiCo, nie ma tam niczego niepokojącego. Ogólnie cena spada na tych spółkach dzisiaj, raczej spółki konsumpcyjne, czyli dla zwykłego Kowalskiego spółeczki. No to na tych spółkach, moi drodzy, ogólnie rzecz biorąc, na chwilę obecną dobrze nie będzie, bo konsument w Ameryce jest troszkę osłabiony poprzez wyższe stopy procentowe. No i trzeba sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy, że tak naprawdę Fed, Federalna Rezerwa, moi drodzy, niszczy konsumenta po to, żeby co zrobić? Żeby walczyć z inflacją, prawda? Czyli starają się, żeby było bezrobocie, żeby konsument po prostu dostał po tyłku, a to też się odbija oczywiście na spółkach właśnie takich. Natomiast z mojej perspektywy osoby, która również posiada portfel dywidendowy, no to zazwyczaj portfel dywidendowy jest nastawiony na długi termin, prawda? Nie rok, nie dwa, nie trzy, a czasami 10, 20, a może i z pokolenia na pokolenie, jeżeli będzie dobra spółka. Więc mnie zawsze interesuje, moi drodzy, kupić tanio, żeby ta stopa dywidendy też w przyszłości była większa. No i PepsiCo, moi drodzy, jak mnie to tu interesuje? Pozycja dywidendowa wzięta jest z tej strefy popytowej. Ja też o tej strefie na PepsiCo już mówiłem i ta strefa mnie interesuje. Natomiast bardzo blisko są tu dwie strefy popytowe, z czego to można byłoby ominąć, bo ona tutaj, tak jak mówię, niewielką ma różnicę, prawda, bo to jest 6, 5, 6, 8%, jak to uważa. Natomiast ogólnie rzecz biorąc też tu będę jakby dobierać tą spółeczkę dywidendową. I tu mam, moi drodzy, przyszykowany od razu scenariusz na kryzys, no bo jak wiecie, też się nastawiam, że w 2025 szóstym roku, piąty, szósty w zasadzie może wystąpić coś bardziej mocnego. No to jest 123 i 108 dolarów, to są takie maksymalne poziomy jak dla mnie na PepsiCo, gdyby miało się podziać coś złego, prawda? Natomiast ogólnie rzecz biorąc, no ta strefa popytowa muszę ją wziąć, bo z uwagi na to, że jest tutaj dość duża kapitulacja, zauważcie, no to spółka nie musi niżej spadać, jeżeli spadnie, to może nawet tylko lekko zahaczyć o tą następną strefę i tak naprawdę zacząć się jakoś w jakiś sposób budować przez następny rok. Więc to są tak naprawdę te dwie główne strefy popytowe na PepsiCo. Dla mnie dwie osobiście najważniejsze strefy, no bo te dwie zostawiam sobie na wypadek krachu, gdyby już było naprawdę fatalnie, gdyby cały rynek się posypał. Więc te dwie strefy na PepsiCo, moi drodzy, u mnie wlatują do portfela dywidendowego na długi termin, to nie jest pod trade, więc nie muszę tutaj ultra super dokładnych pozycji zajmować. Natomiast ogólnie rzecz biorąc na przyszłość myślę, że są to być może dobre pozycje, bo czy będą dobre, no to się okaże, aczkolwiek historia pokazuje, że no te spadki są zazwyczaj okazją, natomiast też nie można wykluczyć, tak jak mówię, jakiegoś większego krachu, więc na ten krach mam też przygotowany i jakieś procent kapitału zawsze jest na to odłożony. Więc gdyby się udało, moi drodzy, nawet całe to zakumulować, całą tą strefę, byłoby super. Natomiast z tych stref, które mnie na teraz, na dzisiaj interesują i które są, przepraszam za telefon, i które są realne, no to moi drodzy, te dwie strefy mnie interesują. Na PepsiCo lecimy do, no jak PepsiCo, no to Coca-Cola. Co do Coca-Coli, to jeszcze kawałeczek, moi drodzy, jeszcze tutaj takich super okazji nie ma jak dla mnie, ponieważ mam tutaj też Te pozycje jakby wcześniejsze, natomiast żeby cokolwiek tutaj dobrać, powiedzmy, do portfela dywidendowego, to dla mnie jeszcze tutaj musiałaby być przynajmniej strefa 59-58 zaliczona. Więc tutaj dopiero się robi atrakcyjnie, znaczy czy atrakcyjnie, no tak powiedzmy wracamy do średniej, od której jesteśmy od 22 roku, więc to jeszcze nie jest tak super atrakcyjnie. Natomiast atrakcyjnie by się zrobiło tutaj na 50 dolarów. Niby niedużo, bo 10 dolarów, ale jak na Coca-Colę to bardzo dużo, bo to jest 17% niżej. Więc moi drodzy, jeżeli tutaj dobiorę Coca-Colę, to prawdopodobnie dobiorę, bo ogólnie rzecz biorąc, dlaczego by nie, prawda? To moi drodzy, dopiero 50,84. Niczego tu wcześniej nie biorę, bo też tutaj nie ma sensu, skoro stąd będę mieć pozycję, to też tu będą ewentualnie, są mniejsze jakieś strefy popytowe, gdyby coś tam zadziałało, to będzie tak mała różnica, że nie warto będzie, więc dopiero 50,84 później, jeżeli zejdziemy tutaj, nie będziemy bronić, prawda? A w razie czegoś tego typu, prawda, jak mieliśmy w 2020 roku, 44,95, tu by mnie to interesowało i tyle na Coca-Coli, Coca-Cola nudna. Na Procter Gamble, moi drodzy, też mam trzy strefy popytowe i też w razie krachu strefę popytową i strefę tutaj już, która jest aktualna, czyli jest to pierwsza strefa popytowa. I też zauważcie, że dość duża jest przerwa między jedną a drugą, ponieważ tutaj trzeba sobie też zdać sprawę, że złamaliśmy ten trend, ok? Czyli ogólnie rzecz biorąc, albo złamaliśmy, albo nie. Jeżeli to nie będzie korekta nieregularna, to złamaliśmy ten trend, z czego złamanie tej strefy powoduje dość duży spadek od razu do 0,9 korekty arytmetycznej, a później 1 korekty chyba logarytmicznej albo też arytmetycznej. Więc tutaj ta strefa już jest zlecenie wypełnione dywidendowe. Następna strefa, jeżeli chodzi o portfel dywidendowy w akumulacji, która by mnie interesowała, to jest 145,15, a w razie złych wiadomości, w razie większej zwały 137,28. Natomiast tutaj nigdzie przez ten pusty obszar mnie nie interesuje zakup, bo tu nie ma, tak jak mówię, tej płynności, nie ma popytu, nie ma, moi drodzy, jakby pusta strefa technicznie jest, prawda? Więc tutaj raczej mnie nic tu nie będzie interesować. Jeżeli nie obroni tej strefy, nie zbuduje się z tej strefy jako korekta nieregularna dalej w górę, no to dopiero 145,15. No i też na Procter Gamble dla mnie osobiście tam byłaby największa okazja, bo to już są te poziomy, które są no bardzo, bardzo interesujące. Ten poziom można by sobie było jeszcze darować, natomiast 145 dolarów, 137 dolarów, no to już są bardzo, bardzo atrakcyjne, jak na tą spółkę oczywiście poziomy, które, moi drodzy, no zdarzają się spadki tego typu raczej tylko w bessie, dokładnie, więc to by było dla mnie interesujące. Aczkolwiek na razie pierwsza strefa popytowa, lecimy do Kenvue. No i Kenvue to jest następna spółka, którą uwielbiam. To jest, moi drodzy, odnoga Johnson & Johnson.
Obecnie z dywidendą dość dużą, tak naprawdę, no może nawet za dużą troszeczkę, bo to jest 3,93, więc tak jak mówię, jak na Amerykę to może troszeczkę za duża. Jest to, tak jak mówię, oddzielna spółka wydzielona z Johnson & Johnson. No i tutaj, moi drodzy, ja już jestem też z tych niskich poziomów, o tym Kenvue też Wam mówiłem parę razy, że jest to moja jedna z tych spółek na lata, że tak powiem. Więc tutaj mam takie poziomy 4 do akumulacji dalej. Oczywiście będę ją akumulować, bo gram tu, moi drodzy, ja tu Wam podstawię graficznie, pod co gram. Gram pod to, co się zawsze, co na Johnsonie było, prawda, czyli ogólnie rzecz biorąc gdzieś tam długoterminowy, gdyby tu spadło, mówię, nie sugerujcie się, że tam spadnie, ale gdyby w najgorszym przypadku tam spadło, to gram oczywiście pod długoterminowy trend wzrostowy na przyszłe 10-20 lat tak naprawdę. I tutaj technicznie, no moglibyśmy, moi drodzy, zrobić falę C wybijającą ten dołek, prawda? Czyli typowe ABC, takie rozpoczynające długoterminowy trend, powiedzmy, wzrostowy, czyli tutaj C lub do tego miejsca C. I te wszystkie strefy typu, moi drodzy, 19,21, typu, tutaj muszę troszkę bardziej szczegółowo, bo tu jest ważna, tu jest akurat najważniejsza strefa, 18,49, typu jeszcze tutaj 16,92. Wszystkie te pozycje jeszcze chciałbym również zebrać, gdyby była taka okazja. No bo tak jak mówię, jest to spółka pod bardzo długi termin, więc gdyby dało się, no to na tych strefach popytowych chciałbym to, moi drodzy, zebrać. Aczkolwiek czy jest na to szansa, nie wiem. Mała jest szansa na razie na te dwa poziomy, natomiast na te poziomy jest dość duża szansa, na 19 i 18,49, więc tutaj na pewno wezmę jakąś, powiedzmy, zbiorczą pozycję lub też jeżeli będę widzieć, że jest tutaj popyt, to tutaj dołożę pozycji, a nie będę brać tutaj pozycji. Więc po prostu chciałbym w tych rejonach jeszcze coś dokupić, a gdyby była niespodzianka i spadek w rejony 16-15, w zasadzie 17-16, no to tutaj bym dużo więcej, że tak powiem, doładował. No i to by była spółka, tak jak mówię, to jest dla mnie spółka pod następne lata. 4 spółki dywidendowe, ale jest ich więcej, moi drodzy, bo dzisiaj jeszcze wpadł zakup na WTRG, więc jest więcej tych spółek i jest, ja ponad 50 spółek mam, jakby nie było w portfelu dywidendowym. Dużo, bo lubię spółki <laughs> i dużo widzę wartościowych spółek, więc dużo tych spółek mam. Natomiast jeżeli Was temat interesuje, to mogę jeszcze pociągnąć temat spółek dywidendowych i gdzieś tam te, które warto byłoby się nimi interesować, bo oczywiście nie wszystkie spółki dywidendowe warto się nimi interesować, ale tymi, którymi warto się interesować na długi termin, mogę Wam przedstawić jakby też ze strefami popytowymi, które mnie interesują. Wszystko na dzisiaj, moi drodzy, propozycje do analizy mile widziane, pytania mile widziane. Słyszymy się w piąteczek. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, hej.